Siemano, witam was w kolejnym dniu po wczorajszej przechadzce. Byłem mega wykończony. Cały dzień poza domem, od rana do wieczora, ale przez to mogliście zobaczyć ładniejsze widoki. Teraz znajduję się na dzielnicy takiej, której jest bardzo dużo wieżowców, bardzo dużo się też tu buduje nowych wieżowców. Jest to taka bardziej fancy dzielnica, bardziej taka biznesowa, biurowa i teraz właśnie przede mną rozpościera się mega skyline tych wszystkich budynków. Bardzo ładnie to wygląda, zaraz wam to pokażę, ale chciałbym się właśnie z wami tu przywitać. Przede wszystkim w nowym dniu w Istambule. Dziś będzie taki bardzo lightowy dzień, zwiedzanie po prostu mega centrum Istambułu, zwiedzanie wieżowców. Dziś będzie bardzo miejsko, mniej historycznie, a bardziej nowocześnie, ale trzeba pokazywać różne oblicza Istambułu, nie tylko tą historyczną część, ale również właśnie część taką bardziej nowoczesną, także zaraz wam pokażę ten fascynujący widok, także do zobaczenia później.
Jak mogliście na przebitkach zobaczyć, dotarłem w końcu do centrum tej biznesowej dzielnicy. No i teraz się z wami odwrócę i zobaczycie właśnie te przepiękne budynki za mną. Proszę bardzo. I lecimy. Tutaj w tle widać część Istambułu i tu już się zaczynają budynki bardzo wysokie, siedziby banków, biurowce. Wygląda to super. Tam za mną w tle jeszcze jest kolejna partia, którą wam zaraz pokażę z bliska. Fajny jest taki kontrast, bo na tle tych z tyłu za mną wieżowców jest meczet i to robi też fajne wrażenie, także zaraz wam też to pokażę. No i oczywiście po zrobieniu fajnych widoków podejdę bliżej tych budynków, żeby wam pokazać ich ogrom. Także jeżeli lubicie tego typu klimaty, no to oczywiście zachęcam zostać dalej na vlogu. Lecimy z kolejnymi przebitkami i widzimy się już pod samymi wieżowcami. Tu kolejny punkt widokowy na budynki. Tutaj za mną właśnie rozpościera się przepiękna panorama miasta. Teraz właśnie jestem przy tym meczecie. No i za mną budynki, które już wcześniej widzieliście, tylko z innej perspektywy. Wydaje mi się, że jest to super lokacja. Widać stąd naprawdę kawał Istambułu. Naprawdę robi to wrażenie. Zobaczcie, tutaj są te wszystkie wysokie budynki. Tutaj mamy w oddali już bardziej takie bloki mieszkalne. Super to wszystko tutaj wygląda.
Dobra, zaspamowałem was widokami i teraz jestem już tutaj pod samymi wieżowcami. Zobaczcie, jakie wielkie, ogromne. Super to wszystko z bliska wygląda. Teraz spróbuję znaleźć jakieś wejście gdzieś tutaj w prawo, żeby po prostu wbić się między te budynki, żeby jeszcze bardziej poczuć po prostu ten klimat wielkich wieżowców i biurowców. Nie wiem, czy tutaj tak da radę, bo jak na razie patrzę, idę, to wszystko jest ze sobą połączone i ciężko chyba będzie się tak wbić między budynki, ale może się gdzieś tam uda z tyłu to ogarnąć, bo jak na razie to kiepsko to widzę, ale generalnie robi to wrażenie. Jeżeli uda mi się znaleźć wejście, no to oczywiście wam pokażę jeszcze z bardziej z bliska te budynki. Natomiast na ten moment możecie tylko podziwiać z tej oto perspektywy, ale i tak czy siak wydaje mi się, że robią wrażenie. Niestety nie bardzo widać jakąś drogę, żeby można było się tam dostać, ale tutaj jestem z drugiej strony na moście i mogę wam pokazać też jeszcze panoramę z tego miejsca. Proszę bardzo. Też super to wygląda. Ładnie to się prezentuje tutaj z tej strony. I tutaj w tle widok na resztę wieżowców. Bardzo ciekawie. Super ta wielkomiejska dżungla się tutaj prezentuje. Mega fajnie.
Ja już dojechałem na swoją portową dzielnicę. Dziś was trochę pospamowałem miejską dżunglą, ale jak mogliście zobaczyć, widoki były przednie, więc uważam, że warto było to zobaczyć. Coś innego niż takie historyczne części Istambułu. Ja teraz idę coś zjeść, chwila odpoczynku i wieczorem oczywiście jakieś przechadzki między uliczkami, specjalne takie gubienie się po mieście, także to jest coś, co lubię. Ale dziś warto było pospacerować między drapaczami chmur i muszę wam powiedzieć, że po prostu bardzo, bardzo nogi mnie bolą, już odpadają mi, mimo że zwiedzanie Hagii Sofii oraz Niebieskiego Meczetu było też wyczerpujące. Ja już jestem w innym miejscu, bo urwało mi baterię, już wszystkie wyczerpałem, więc urwało mi w połowie zdania, ale kończąc temat, była to bardzo fajna przechadzka po wieżowcach. Ja teraz w tym momencie znajduję się na tarasie mojego hotelu. Zobaczcie, jaki przepiękny widok. Fajnie widać całą okolicę, a jak wam pokażę z tej strony, to możecie zobaczyć, że jest tutaj bardzo dużo statków takich handlowych. Jesteśmy przy porcie. Bardzo fajnie to wszystko tutaj widać. Ja sobie jeszcze pochilluję tutaj na zachodzącym słońcu, a z wami się już żegnam. No i oczywiście zapraszam na kolejnego vloga z Istambułu. Nie wiem jeszcze, co dokładnie wam nagram, ponieważ nie mam aż takiego ciśnienia na nagrywanie, ale zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. W każdym razie zapraszam na kolejnego vloga z tego ogromnego miasta. Także na razie i cześć.